Dzieci, bo dzisiaj jadą do w sensie... Dzisiaj jadą do babci. No. Lila, wstawaj. Liwka, wstawaj. Co, mamo? Co znowu? No, dzisiaj jedziecie do babci. Dzisiaj? Przecież jest rano. No, a wy jedziecie wieczorem. Czemu wieczorem? To już bym wolała rano, żeby tam być. Tam się jedzie 7 godzin. No, to lepiej rano. No, w sumie tak, ale wy pojedziecie wieczorem. Zawsze jedziecie rano. A poza tym dziadek i babcia rano są w pracy. O, kiedy my jedziemy do tej babci? Wy jedziecie. Na ile? Nie wiem, na tydzień, dwa. Co? No, przepraszam bardzo, ale no, mamy dla was z tatą niespodziankę. No to trzeba było tak od razu. No właśnie, i my potrzebujemy z 2 tygodni albo tygodnia, żeby jeszcze to dokończyć. Chcecie posprzątać ozdoby? Nie tylko. Okej. No dobra. No, to wstawaj, pakuj się, zjemy śniadanie, obiad i możemy was zawieźć. Co, po obiedzie? To nie lepiej już wieczorem, żeby po śniadaniu was zawieziemy. Która jest? No, 7 i dala. Mamo, 7! No. To ja nie będę tydzień w szkole? Lekcje masz wziąć, wszystkie książki. No mamo, no mamo, ubieraj się, pakuj, zjemy śniadanie i jedziemy. Nela, co? Wstawaj, dzisiaj idziesz do babci. Do babci? Ja jadę do niej, ale do której babci? Do tej, co mieszka blisko? Nie, do babci Grażyny. Co? Przecież ona mieszka z 50 godzin od nas. 7 godzin od nas, to nie tak dużo. No. A czemu my do niej nie jedziemy rano? No, po śniadaniu do niej jedziecie. Pff, a która jest? 7. O mój stworze, mamo, ja jeszcze chcę spać. Dobra, pomogę ci się spakować. O. Gdzie ty masz walizkę? Dobra, jest. I tak. Mamo, muszę tam jechać. No musisz. Dobra. Po co mi bierzesz plecaki? No, walizka na ciuchy i te rzeczy niepodręczne. To na rzeczy, które chcesz wziąć tam, a to na przedszkolne. Co? To tam będę chodzić do przedszkola? Nie będziesz tam chodzić do przedszkola. Będziesz tam odrabiać lekcje z przedszkola. Mamo!
No na grupie przedszkolnej codziennie wysyłają, więc ja będę tobie babci wysyłać, a babcia będzie ci pokazywać. Ja już jej powiem, żeby codziennie, że codziennie masz odrabiać lekcje. Mamo, to będzie kosmos! Pokazywałam ci mojego gluta, patrz jak on działa. Widzisz? Ale spoko no. No widzisz? No tak, świetnie, odkładaj go już. Dobra, to ciuchy. Mama, a ta babcia gdzie mieszka? No widziałaś ją już parę razy. No, w górach. Tam bardzo daleko. Prawie na granicy. No, a w górach jest zimno, więc... Ale bierzesz strój kąpielowy, bo tam koło babci jest spa. Uuu, spa! No tak. Dobra, ciepłe rzeczy ci pakuję, jakieś bluzy. Nie wiem, sukieneczkę ci spakuję, jak będzie coś. Co ci jeszcze mogę wziąć? To do chodzenia po domu, bo w domu babcia ma ciepło. O, tą bluzę. To ci jeszcze mogę spakować, to jeszcze na co dzień. To mnie, ona jest bardziej na zimę. No i jeszcze mogę ci spakować te jakieś leginsy. No i to jeszcze po domu. Mogę wziąć strój pająka? Nie, po co? Mama, a co wy chcecie tu zrobić? Niespodzianka. A to czemu tak aż na 2 tygodnie albo tydzień jedziemy? No bo to jest niespodzianka. Niedługo się Matylda urodzi. No i to, że mamy dla was niespodziankę. Chcecie sprzątnąć ozdoby? Liwka powiedziała to samo. No, to też, ale mamy lepszą niespodziankę. Dziwne. No. Dobra, tu jeszcze ci pakuję twojego smoczka, a nie mogę go wziąć... Nie mogę go wziąć do podręcznego. Nie, nie będziesz go w drodze... No, jak ci będzie bolał ząb, to tylko go weźmiesz. Dobra, no i co chcesz jeszcze spakować? To! Ale to jest na Halloween. A Halloween już minęło. Bez sensu. No, jakieś, nie wiem, zabawki. Zabawki do podręcznego. No to tylko... Dobra, to tu spakuj też rzeczy z przedszkola. Albo będziesz przecież odrabiać jeszcze dzisiaj lekcje. Jeszcze lekcje z dzisiaj. Mamo!
No, niestety, ale tak. No dobra. No to tu chyba wszystko. O, jeszcze chcę wziąć książkę, żeby mi babcia czytała. No dobra, to ją bierzesz. I tak. A, jeszcze rzeczy do mycia zębów i tak dalej. Hop i hop. Twój ręcznik. I płyn. I ten płyn. Dobra. No, tam babcia raczej inne rzeczy ma, więc no, walizkę masz spakowaną. Teraz tu co chcesz mieć? No nie wiem, dobra, to tu rzeczy do przedszkola. Kredki, ćwiczę, nie, to jest zeszyt do malowania. Gdzie masz ćwiczenie z przedszkola? W przedszkolu! Nela! Dobra, podjedziemy szybko do tego twojego przedszkola i weźmiemy. A twój piórnik? Mam kredki. A, dobra, nieważne. Jakiś drugi zeszyt. No i co ci jeszcze potrzebne? Do przedszkola chyba tyle. A, jeszcze ten zeszyt. Mamo. Dobra, no. I tu już pakuj se co chcesz. Okej. No to tak, tablet oczywiście. Moja ulubiona zabawka oczywiście. Mój ulubiony plusak, glutek. Nie, glutka do walizki. Dlaczego? Chcę nim straszyć dziadka. Nela, na zawał zejdzie, jak go przestraszysz. Nie zejdzie. O, dobra, no to jeszcze moją luskę, slajma. No dobra, już weź. Ale do walizki. Dlaczego tu? No dobra. Coś jeszcze? Tak, tego miśka. To. A to się nie mieści. O, moja opaska. A jeszcze się ublać muszę, mama. Mama! W co mam się ublać? No nie wiem. Dobra, kurtkę założysz. Kurtkę! Kurtkę! No tak, kurtkę. No dobra, jest to. A to się nie mieści to. I to. I jeszcze pusina. To, dobra, mam pomysł. Mojego plusaka biorę w rękę, ale tu. Przecież, dobra. To się tu nie, tobie się to nie zmieści, ale najwyżej przepakujesz się do tego plecaka. No okej, ale piżamę musisz wziąć. Dobra. W tym będziesz.
Gdzie ty masz te wszystkie ciuchy? Już się pogubiłam w tych twoich rzeczach. Dobra. I poczekaj, ty weź ten plecak, ja wezmę to. Liwka, co ty, przepraszam bardzo, robisz? Miałam wstawać i się pakować. Co ty taka zaspana? Dobra. Nela, czekaj, w windzie ja ci muszę pomóc. Nie, mamo, ja dam radę. Nie. Ty spakujesz jakieś... O, no. Rzeczy do szkoły, wszystko, wszystko, wszystko. Nie mieści ci się to tu? Tyle masz tego? No. Dziecko, dziecko. O matko, ile ty tego masz? A... Nie wiem, co tam robiła zabawka Nelly. Ja też nie wiem. Hop, hop. Hop, dobra, nożyczki ci niepotrzebne. Jeszcze się zmieści ostatnia rzecz. Zmieści, a nożyczki zmieszczą, to akurat masz. A jeszcze ten zeszyt. Zmieścił się, idealnie. Dobra, tu masz ciuch. Mamo, dam radę się spakować. No, nie dasz rady, widzę, jaka ty jesteś zaspana. Ja cię muszę obudzić. Dobra, i w co się pakujesz? W tą torbę. A nie masz walizki? Nie mam, chyba, no nie wiem. Dobra, to tą weź, bo ona jest większa. Ale tam mi się... No dobra, to weź tą i ten plecak. No dobra. No to biorę mój telefon. To też jest Nelly? Albo nie, moje w sumie. No, biorę gwiazdki. Laptopa nie, chyba nie. A jeszcze muszę wziąć moje kosmetyki. No to, ale... Dobra, to do tej torby. No i nie wiem, co ja mam tu jeszcze wziąć do tego. No to tu spakuję kosmetyki. Po co ci kosmetyki do podręcznego? No to wezmę, tu będę miała podręczny. A i mój portfel. Gdzie jest mój portfel? O. Tu jest mój portfelik. I szczotka. Babcia tam ma. Trudno, ale ja mam moją szczotkę. No to biorę tak mój bidon. Albo nie, ten z dołu wezmę. Biorę to, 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 to. Dziecko, po co ci tyle tego? A czemu nie? Dobra, i się ubiorę w to. I wezmę sobie inną piżamę, bo tej nie chcę. Już nie ma Halloween, wezmę tą pushinową. Gdzie jest mój kaptur Pushina? Dobra, trudno, jadę bez kaptura Pushina.
I hop. I hop. To, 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 to. Nie bierz wszystkiego z wierzchu. No to biorę. To, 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 to. Mamo, akurat się tak złożyło. To po co ci to? No, jak będzie gorąco, tam nie będzie gorąco. No dobra, to to. Przecież babcia ma tam pralkę. No i to. Mam. Nie, to. Nie, nie. To w sumie mogę. Nie, nie, nie. Raczej nie, nie, nie. To mogę. No, tak wezmę. Okej. A, jeszcze to. Albo w tym mogę pojechać. No. Dobra, tyle. Słuchawki oczywiście. Tu spakuję. To, to i to. Idę po rzeczy z łazienki. Mamo, widzisz, umiem się sama spakować. No, umiesz, umiesz. No to tak. Mój ręcznik. Pasta i szczotka do zębów. Płyn do mycia, płyn do mycia, płyn do mycia. No i tyle. Tu mam już. A co to za książki? Żadne. Polski. Nie. Geografia i biologia. Pakuj. No. O, nie mieści się tu już nic. Boże święty! Dobra, pakujesz tu. Ale mamo! No ale mamo! To, no to jeszcze na pewno biorę. Tego pluszaka muszę wziąć, chleba henio. No i chyba tyle. Dobra. Tata już tam pewnie zrobił śniadanie i na was stygnie. No, mamo. Dobra. Co tak długo? Jedziemy na pierwsze piętro. Dziewczyny, zapomniałyście? Już jest parę dni po Halloween, a wy dalej nie zauważyłyście prezentów. No tak od stracha. O, już parę dni po Halloween, wy tu przychodzicie i dalej nie pamiętacie. Uhu! Dobra, to najpierw ja. Co to jest? U, gra. Biorę ją do babci, będę sobie w nią grać. Sama? No z babcią albo z dziadkiem, na pewno nie z tobą. Fajna lampka i te bryloczki. Mega.
Dobra. Biorę je na górę. A ja co tu mam? O, klampeta! Wow, on jest interaktywny? Wow. O, mamo, jaka piękna bluza! Mogę ją wziąć? No, nie wiem, jak chcesz. Dobra, to biorę tą bluzę i to też. Ale fajne, to też biorę. Hi. A to idzie na górę, czyli tu. Ja tu kładę rzeczy, które idą na górę. Ja też! Eł! Eł. Dobra, chodźcie. Ha, a gdzie jest śniadanie? Męż już dzwoni? Halo? No ja już czekam na was w tym, w kamperze, w aucie, w sensie, no. No, a śniadanie mam w kamperze, już przygotowane. A, no dobra, to ja się ubieram i schodzimy. O, w sensie, idziemy. Mamo, głodna jestem. W aucie już będzie. Parę minut później. Dobra, jeszcze dopakuję ostatnie rzeczy. Na pewno Nela bez kakała rano nie wytrzymasz. Kakao musi być! No dobra. Jeszcze zadzwonię tylko do Moniki. Halo Monika, halo, no już jadę do was. To dobrze, bo Luna i Grawi już czekają. Okej.
<laughs> Nie miałam innego. Co? Nie! Jezu, Gedana, no.
Tylko się jąkała. Uspokój się, Oliwia. No chodź, miałyśmy przecież zamiłość, nie mam ochoty na większe problemy. A więc, jak już mówiłam, wasz projekt brzmi bardzo interesująco. Spodobał mi się ten pomysł. Chcę z wami pracować, wam pomóc, was poprowadzić. To byłaby dobra inicjatywa dla szkoły. Przeciwko przemocy rówieśniczej. Jeżeli ten projekt się uda, to możliwe, że również inne szkoły i edukacja zainteresuje się naszym projektem. A to znaczy, że pani dyrektor chce to z nami robić, tak? Tak, na serio? Dlaczego nie? Temat przemocy rówieśniczej istnieje wszędzie. Dobrze by było zrobić prezentację. Tak, koniecznie. Proponuję na następny piątek. Ten temat przedstawicie najpierw mi i waszej wychowawczyni, pani Srace.
Uuu, jakie fajne śniadanie. No, pychotki. Mężuś najpierw się je kanapkę. E tam, e tam. Wejdzie jednym, wyjdzie drugim. Dobra. Wow! Tu nawet jest łóżko. Dobra, pakuję tu rzeczy. Co się tu stało? Gdzie moja torba? No. Dobra. Hop. I hop. I hop. Hop.
O tak. No ja chcę muszę się rozpakować. No ale już nie wygłupiaj się. No dobra. Dobra, dobra. Ej, no nie mogę zejść z twojej ręki. No to tak, to tu. To tu, to tu. A ja tu. Dawaj to i to. No to co, każdy gotowy, możemy jechać? Tak. Małżuś, zapomniałam, podjedź jeszcze pod przedszkole Nelly. Po co? No bo zapomniała ćwiczenia wziąć stamtąd. No dobra.
Znowu nas łapy, że się kłócimy. To koniec. Mamy grać bez Friends, czy co? To nie gra to, jak to zrobimy? Musimy ten projekt zrealizować. Musi się udać. No a jak wy to sobie wyobrażacie? A więc najpierw idziemy każdy do swojego domu. Uspokoimy się, a po południu telefonujemy i wszystko omówimy. No nie, mamy się wymienić numerami telefonu, czy co? No a jak niby mamy ze sobą komunikować? Bez numeru. Wielka spryciaro. A, sama jesteś spryciara. A, no to niech mi jedna z was da numer. Proszę bardzo. My idziemy. Pa! Trochę później, w domu. Hej dziewczynki, pomożecie mi w czymś? Chciałabym w spokoju ugotować. Hania musi parę zadań rozwiązać. Jedna z was jej proszę w tym pomoże, a druga niech idzie z Kubą na podwórko. Potrzebne mu jest świeże powietrze. Jestem rycerzem kuchni i bronię makaronu. A kto atakuje ten makaron? Nikt, bo się wszyscy boją. Okej. Klara, no to idź ty z rycerzem kuchni na podwórko, a ja pomogę Hani. Zgoda, świeże powietrze mi dobrze zrobi. Super. Kuba, idź na dwór, zanim mi całą kuchnię rozregulujesz. A te dwie rzeczy proszę mi oddaj. No nie są mi potrzebne, ja jestem rycerzem. Tak, tak, ale teraz ja jestem rycerzem. Na dworze
Dobra, mam te jej ćwiczenia. Nela! Nela. O, już się przebrałyście. No, tu masz plecak. Mama, ja nie chcę tych ćwiczeń. Nela, musisz. O, mama, zrobisz mi kakao? Mhm, możemy jechać. Dobra, ja też się już ubiorę. Tu macie wasze bidony.
O nie. Włączyło mi się chyba.